Dzień otwarty rozpoczęto przedstawieniem teatralnym o Ekobabie, Jasiu i Małgosi w wykonaniu uczniów i uczennic szkoły.
Jasiu, posłuchaj! Ha, ha, ha!
Następnie zaproszono rodziców wraz z pociechami, przyszłymi uczniami i uczennicami na zwiedzanie szkoły.
Zobaczyć wszystkie pracownie, klasy, wszystkie miejsca, szczególnie w szkole, ciekawe w szkole, jak na przykład to, w którym się w tej chwili znajdujemy. Jeszcze pachnie klejem i farbą. Yy, Przygotowaliśmy dla naszych uczniów klas starszych miejsce, w którym będzie można spędzić w, w ciszy przerwę. No w dzisiejszych czasach myślę, że bez telefonu, bez y, innych bodźców jest takie miejsce potrzebne w szkole i akurat tak się złożyło, że na dzień otwarty jesteśmy gotowi z tym miejscem i nasi przyszli uczniowie będą również to miejsce mogli obejrzeć.
Oprócz tego można było zwiedzić profesjonalne studio nagrań wyposażone w sprzęt muzyczny, a nawet green screen, zobaczyć polonistyczny escape room czy wziąć udział w karaoke dziecięcym. Przygotowano także tory przeszkód i zabawy sportowe, w których pomagały uczennice klasy piątej A.
Przyszykowaliśmy tor przeszkód, taki, że będziemy dzieciom pomagać, no, żeby się fajnie bawiły.
A jakie jest wasze zadanie tutaj dzisiaj?
Musimy je trzymać za rękę i im pokazywać, jak to robić, żeby się nie wywaliły.
A powiedzcie, yy, dlaczego warto chodzić do tej szkoły? Co jest takiego super w waszej szkole podstawowej?
Fajni nauczyciele. W naszej szkole też jest bardzo miła atmosfera i czuć taką przytulność od nauczycieli i wsparcie.
Staramy się rozwijać uczniów we wszystkich kierunkach. Od sprawności, prawda, małej, małej motoryki, do której mamy małą salą, salę gimnastyczną, poprzez zajęcia oczywiście W F u, dodatkowe zajęcia sportowe. Nasi uczniowie co roku święcą również triumfy w, w konkursach przedmiotowych, wojewódzkich konkursach przedmiotowych. Rokrocznie mamy laureatów, którzy później są laureatami prezydenta miasta Częstochowy dla uczniów szczególnie uzdolnionych. Więc ta oferta oczywiście z tym się wiąże. Przygotowujemy uczniów po prostu do dalszej edukacji.